Wygrali! Wygrali!
Żółci, biali.
Przypominam, na boisku pojawiają się drużyna żółtych i drużyna białych. Drużyna żółtych i drużyna białych.
Dobrze, Kasper, brawo, Gabryś, super! Już, już, pokaż się mocno. Do przodu. Nie kiwamy się w polu, Maciek. Nie kiwamy się w polu. Podnieś głowę, już, jedziesz, jedziesz. Patrz, Wiktor, straciłeś, jedziesz do tyłu. Wiktor! Dobrze, gramy, gramy, podejdź! Podejdź, Miłosz, podejdź! Miłosz do przodu! Miłosz do przodu! Julek, zostań, Gabry, zostań. Ale odłóż telefon.
Ale poleciał! Ale
I samobójcza bramka Szymona.
Co się trzyma za głowę tej bramki?
W turnieju nie udało się strzelić.
Ej, gdybyś to tam tak strzelał! Ale to było dobre! Ej, dobra,
I zaczynamy. Start.
Siły do swoich.